Nad Wisłą dzień się budzi, dzień się budzi, dzień się budzi, dobry dzień.
Przed bramą wodną, na muzealnych schodach, a nawet na wieży ratusza koncertowo ograniczała nas tylko nasza wyobraźnia. Mimo że niedzielna pogoda nieco grymasiła, to nie miało to żadnego znaczenia ani dla muzyków, ani dla publiczności. Obok kameralnych koncertów w jarmarkowych propozycjach znalazły się także duże plenerowe wydarzenia, które na Błonia Nadwiślańskie przyciągnęły sporą publiczność. Najwierniejsze i najwytrwalsze były fanki Dawida Kwiatkowskiego, które na jego występ przyjechały między innymi z Zamościa czy Warszawy.
Proste pytanie, najpierw powiedzcie, dla kogo tu przyjechałyście?
Dla Dawida. <laughs> Świetny artysta i robi super koncerty i naprawdę jest super atmosfera.
W piosenkach ma dużo takich swoich przekazów, które każdy może odebrać indywidualnie po prostu i każdego jakby rusza to, że w każdej części można znaleźć coś dla siebie.
Ja osobiście mam straszny sentyment do Dawida, dlatego że poznałam go, jak byłam naprawdę małą dziewczynką, miałam chyba dopiero dwanaście lat i po prostu zostało mi to do teraz. Cały czas uważam, że jest bardzo wartościową osobą i dlatego cały czas jeżdżę na te koncerty.
Dawid Kwiatkowski ma fanów w różnym wieku, co widać było bardzo dobrze na grudziądzkich błoniach. Swoją wierną, wieloletnią publiczność ma także Urszula, która zaserwowała nam przepiękną podróż sentymentalną po swoich największych przebojach.
Powiedz, że mnie kochasz, albo lepiej pokaż. Niech zazdrosny będzie cały wielki świat. Ja tracę już nadzieję.
Napawam się taką em, możliwością właśnie grania wtedy, kiedy, kiedy chcę. To znaczy wybierania, nie jeżdżenia co tydzień właściwie w lecie, tak jak było przez tyle lat, tylko właśnie troszeczkę rzadziej. To jest taki przywilej emerytów, <laughs> myślę, że Że i mój w związku z tym, bo już jestem właściwie w takim wieku, że no jakby się chce trochę zwolnić na pewno, zająć jakimiś innymi rzeczami. Wyjeżdżam z domu właśnie, bo tej energii wystarcza po takim koncercie na tydzień, może dwa. No i trzeba jak, no, jak taki wampirek gdzieś tam znowu wyjść, też się troszeczkę tej energii na, wchłonąć jej, no i też dajemy energię, ale też odbieramy bardzo dużo, więc też ten stały kontakt z ludźmi, ja wiem, że oni też rozumieją, że ja, ja zwalniam, to znaczy, że nie jestem taka jak te młode zespoły i tak dalej, że jeżdżą bez przerwy, ale też muszę o nich zadbać i, i dla nich też to robię. Właśnie dla tych młodszych, którzy przyjeżdżają, zawsze są na moich koncertach, na każdym właściwie i dzisiaj pewnie też będą.
Były też zakulisowe spotkania z artystką, takie jak to. Wspólnym mianownikiem zawsze jest muzyka.
Urszulę spotkałem w dwa tysiące szóstym roku w Szansie na sukces, gdzie śpiewałem piosenkę Anioł wie. No i teraz y, mamy okazję się spotkać po raz ponowny.
Na scenie koncerty, a w tle Grudziądzki Klub Balonowy mocuje się z pogodą. Wszystko po to, żeby była miła niespodzianka.
Albo lepiej pokaż, niech zazdrosny będzie cały wielki świat.
Na razie nie będzie łatwo, bo pogoda jeszcze trochę płata figle. To, że jesteśmy blisko Wisły, też ma znaczenie, bo wiadomo, ten wiatr jest tutaj zawsze trochę silniejszy, ale nie będziemy się poddawać. Mamy jeszcze przynajmniej godzinę czasu na to, żeby wystartować i mamy nadzieję, że zrobimy mieszkańcom taką niespodziankę i się balon wyłoni zza sceny.
Ja mieszkam pod Warszawą i nie jest to przypadkiem, że szkoliłem się i jeżdżę po to, żeby spotkać towarzystwo i latać właśnie w Grudziądzu. Ma świetny klub balonowy, bardzo aktywni, świetni fachowcy i wspaniała atmosfera.
Gdyby była pani, gdybyś była taką taneczną dziewczyną, zaprosiłbym cię potem na płaską scenę potańczyć latino. Pani aromat na mej skórze już nie zgaśnie.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, emocje dopiero schodzą, jest pięknie. Przede wszystkim jest tutaj naprawdę pięknie. I te spichlerze,
Piękny widok ze sceny.
Ze sceny macie genialny widok, tak, to prawda.
i Wisła, jest po prostu jest super, ludzie są świetni i, i bardzo nam się podobało. Bardzo dziękujemy za zaproszenie, było nam bardzo miło.
Jest to energia plenerowa, koncertowa i to jest w mojej ocenie takie, taka najlepsza energia, taka najfajniejsza, ponieważ tutaj na plenerach możemy spotkać też nowych fanów, nowych odbiorców i to bardzo mi zawsze jakoś tak, no bardzo ze mną rezonuje, że, że, że mogę zarażać swoją muzyką. Ja mam taki swój własny, prywatny wyznacznik, jeśli chodzi o muzykę. Jeśli ktoś kocha muzykę, to jest dla mnie najważniejsze. Jeśli robi to dla czystego zysku, to wtedy Dla mnie to traci cały, absolutnie cały sens. Także ta miłość do muzyki musi zawsze wygrywać, musi być zawsze na pierwszym miejscu.
Plenerowe koncerty na Błoniach to nie tylko zaproszeni goście, to także czas dla muzyków z Grudziądza. Mamy się przecież czym pochwalić, a jednym z takich przykładów jest trochę jeszcze onieśmielona dużą sceną, ale z ogromnym potencjałem Paulina Mówka and the Heartbreakers.
Mi jest ciężko na, w plenerow- na plenerowych scenach, wolę w pomieszczeniach, e, ale tu było fajnie.
Wspieramy ją tak, tylko tak jak możemy. Koncert był bardzo fajny, udany. Publiczność y, zawsze y, miło nas przyjmuje, że tak powiem. Mamy nawet chyba swoich fanów, bo widziałem dwie osoby, które y, zawsze przychodzą na nasze koncerty. Y, no, Paulinka jest najmłodsza w naszym y, zespole i wszyscy o nią dbamy.
Na zakończenie propozycji koncertowych muzyka filmowa na dziedzińcu ratusza, ale najpierw urodzinowy tort. Projekt muzyczny Od nocy do nocy to opowieść o wrażliwości, fascynacjach muzycznych i filmowych. To też ciekawa podróż po meandrach polskiego kina, gdzie przewodnikiem jest muzyka.
Muzykę, którą tu wykonuję, teksty, które śpiewam, mówią o mojej wrażliwości, o tym, jak sobie wyobrażam świat, o tym, co uważam za ważne i o czym chcę opowiadać publiczności.
Jeszcze w zielone gramy, jeszcze nie umieramy, jeszcze któregoś rana odbijemy się od ściany. Jeszcze wiosenne deszcze obudzą ruń zieloną, jeszcze zimowe śmiecie na ogniskach wiosny spłoną. Jeszcze w zielone gramy, jeszcze wzrok nam się pali, jeszcze się nam pokłonią ci, co palcem wygrażali. Wy możecie wyjść w kłopocie, ale na rozpaczy nie, jeszcze nie, długo nie.